Cześć, z tej strony FanGier i oto kolejny odcinek z gry Hitman 2 Silent Assassin. Dzisiejszy odcinek misji nosi tytuł Zaproszenie na przyjęcie, więc mamy tak. Jednym z celów jest zabić generała, zabezpieczyć walizkę i tu mamy, że zabicie dwóch generałów jednego i tu jest zabicie drugiego generała i zabranie mu walizki. 7 zapisów, rozpoczynamy. Zaproszenie na przyjęcie. Po co mi te AK? Gdzie jest AK? Dobra. To jest cywil jakiś chyba. Może go butelką zdzielę? Nie mam butelki. No tak, no. Weźcie co? Zrobimy tak. Chociaż raz w życiu. Aha. Super, naprawdę super. Raz w życiu. Chciałem go udusić, ale niestety zobaczył, że mam garotę. Normalnie to nie jest normalne. I teraz pytanie. Czy wejść tam jako ochroniarz, czy wejść tam jako ten oto właśnie jegomość? Dobra. Klucz do drzwi. Klucz do drzwi. Dobra. I weź ubranie. Dobra. Ile ja mam tej broni w tym? A czemu ja mam tak mało naboi w tej berecie? Wiecie czemu? Bo po ostatniej misji. Ja nie wiem, co się dzieje, ale jakoś w tej grze jakoś mam... Nie wiem, kiedyś grałem i mi się wydawało, że więcej miałem tych naboi. Teraz mam tak mało tych naboi, że ja nie wiem, o co chodzi. Nie mam pojęcia, co się dzieje. I nie jestem w stanie powiedzieć racjonalnie, o co chodzi. Się zastanawiam, dlaczego na przykład w tej mam tylko tyle nabojów w mojej berecie. Tej wyciszonej. Też może być dlatego, że ja... Ale czemu tak jest? Nie wiem. Muszę zobaczyć, o co chodzi. Z taką małą ilością broni. Nie wiem, przebrać się za ochroniarza, czy wchodzić jako kelner. Dobra, zrobimy tak. Przebierzemy się za tego. Weź ubranie. Zapiszemy sobie tutaj. Zrobimy zapis. Tak, to my odpiszemy. Nie ma problemu. No ja i tak jest użyj wytrycha. No to po co był mi ten klucz? Nie wiem, do czego był ten klucz potrzebny. Nie mam zielonego pojęcia. On poszedł tam.
Czekajcie, bo on będzie teraz pewnie kółko robił. Jak tu przyjdzie, to go A, bo tu drugi idzie. To poczekajcie. Skoro idzie drugi, to go zaraz tutaj i zaraz do kolekcji za płot. I za płot, i za płot. I tak wszystkich po kolei. Nikt tu nie zostanie na tym podwórku. W sumie. A bo do dwóch jeszcze na trzech na zewnątrz stoi. Ale tutaj zaraz może się zrobić czysto. W takim wypadku. Czekajcie, bo już idzie. Idzie. Ja żałuję, że mam tak mało tych naboi. I nie wiem dlaczego. Gdzie on jest? Tu. Z czego ja strzeliłem? Boże, to nie z tego. Ale Rejban, Boże. To przylecą? No, wszyscy się patrzą w tą stronę. Super. Boże. Znowu nie to. Masakra normalnie, masakra. Nie idzie mi coś granie na YouTube w tego Hitmana normalnie. Kiedyś to tak fajnie mi się w niego grało. Znaczy gra mi się fajnie, tylko po prostu coś mi tu nie wychodzi. I to strzelanie i to wszystko inne. Ale dobra. Przyjęcie to przyjęcie. Przeciągnijmy go w tę stronę. Upuść ciało. Dobra. Krwi pełno. No i dobra. Na pewno nikt się nie szczai. Nikt się na pewno nie szczai, że go tu nie ma. Dwóch leży. Wyeliminowanych. Tam chodzą ludzie. I teraz tak. Tu jest przejście do garażu. W garażu jest trzech gostków na 100%. Coś mi tak świta. Można to jakoś sprawdzić? Piwnica. A właśnie. Patrzcie. Tu jest trzech i tam potem jest wyjście, jest kilku innych. I schody na górę. I teraz pytanie. On wychodzi na dwór? Czy tylko pod drzwi? Chyba tylko pod drzwi. Czekajcie. I teraz zrobimy tak. Pokaż, czy oni go zobaczą, że on nie żyje? Tak, podlecieli. Strażnik znalazł ciało strażnika.
Dobra, we dwóch nie żyją. Okej. To sobie dam zapis. Fajnie. I teraz tak. Co my tu dalej mamy? Tu mamy limuzynę. Tutaj coś jest? Z tymi beczkami? Nie, to nie w tym pomieszczeniu. Co mamy dalej? Tutaj. Co tu jest? Zmień ubranie. No dobra, przebierzemy się za kelnera, bo też tak dziko będzie, że cały czas chodzi ochroniarz. O, chłopaki idą. Ile ja mam jeszcze naboi w tym cichym tym? Fajnie, super. Zajebiście. Naprawdę. To jeszcze jedno pomieszczenie jest. Może tu coś dadzą. Fajnie by było, jakby dali mi amunicji. A co jest w tym pomieszczeniu, przepraszam? Otwórz drzwi. O, chyba się mnie posłuchali. No co tak, posłuchali. Co oni mi tu dali za... Nie, nie, nie. Beretta. To telefon dzwoni. Co tam dzwoni do mnie? Wesoły telefon Radia Z dzwoni. Proszę państwa. Nie wiem. Teraz jako kelner. Tu jest ich dwóch. I są kelnerzy. Można by było przejść i iść na górę. Zobaczę. Albo wszystkich wyeliminować, ale też tak wszystkich eliminować to też bez sensu troszeczkę. Więc trzeba będzie to zrobić inaczej. Nie mam na to pomysłu kompletnie. Powiem szczerze. Ambasador otworzył safe. Aha. Tak, tak, panie kucharz. I jesteśmy na górze. Jesteśmy tutaj. Pod schodami. Pójdziemy teraz. Kogo my w ogóle mamy wyeliminować? Tych dwóch. To są tam. I jeszcze gdzie w tych dwóch, po tych dwóch pokoi iść. Czekajcie. Jak ja tu mam teraz iść? Tu pójdę tędy. Do pierwszego pokoju. W ogóle ten wyeliminowany człowiek idzie za mną.
Jako kucharz pójdę tędy, choć widzę, że już wzbudzam zainteresowanie. To bez przesady. Przyglądają się mi umiejętnie, ale udało się przejść. Bo chcę zobaczyć tamtego pokoju iść właśnie. Agent... Co? Agent specjalny zatrzymał ambasadora. A gdzie on jest? Ja nie wiem, o co tu dokładnie jeszcze chodzi. Przebiegnę się szybciej. Jakiegoś ambasadora zatrzymał? Znaczy no tego ambasadora? Potrzebujesz kombinacji sejfu. No tak. To teraz by trzeba było iść do drugiego pokoju, tam. Wiecie co? Pójdę jeszcze w tą stronę. I tu trzeba przejść koło tych dwóch. I tam ich wszystkich popieścić. Poczekajcie. Czuję, że tutaj to już nie będzie tak łatwo. Bo tutaj są chłopaki. Oczywiście nasi... Jezu, poczekajcie. Nasi ochroniarze. I tak właśnie będzie, że zaraz mnie się tu mną zainteresują. Ten też już się tutaj ciekawi. Ale dobra, odpuścił. I będziemy z tamtej strony. Poczekajcie. Teraz tu pobiegniemy. Nie wiem, może ten ambasador tu przyjdzie. Fajnie by było. Ambasador otworzył sejf. Ja, ale gdzie? Który sejf otworzył? Ambasador otworzył sejf. On chyba jest tu w pokoju. Agent Specjus zabił ambasadora. Ale gdzie? Poczekajcie. On tu idzie, poczekajcie. To generał. Niech się drzwi zamkną, to go kropnę.
47, this is 8.
Tylko teraz gdzie jest ten... Aha, on tam jeszcze chodzi drugi. Poczekajcie. A tamten wychodzi. Poczekajcie. Bo to jest to, że on wychodzi i on ucieka z tą walizką pewnie. Jak stąd wyjść? Jezu, bo on mi zwieje. Zaraz ta misja będzie... Skończy się fiaskiem. On już wyszedł na zewnątrz.
On wyszedł na zewnątrz i mi ucieknie. Poczekajcie, ja idę tutaj. Gdzie jest ten cały? Tam już jest przy bramie. Poczekajcie. Ale no... To nie o to chodziło dokładnie, ale no dobra. Walizkę mam, zabezpieczenie. Cele zaktualizowane. Nie wyszło to tak jak zwykle jak chciałem. Och, i nie było to zbyt łatwe. W ogóle w tej misji jakoś lipnie mi wyszło. Czyli ten ambasador jest też jakiś zamieszany w takie rzeczy. No ale dobra. Uciekamy stąd. Jamżem Hitman. Tylko nie wiem, czemu tych naboi tak mało mam. Poczekajcie. Strażnik znalazł tak. Teraz to sobie już może szukać. Już teraz to po ptakach. Ale to misja tak jest dziwna, że naprawdę. Czyściciel. Dobra. Zrobimy jeszcze raz kontynuuj i właśnie jest jeszcze cutscenka, o której nie widziałem. Pieniądze. Wygląda na to, że ktoś ma przyjaciela w Japonii. No właśnie i teraz zaczyna się zabawa, ponieważ płyniemy do Japonii. O! I o tym właśnie mówiłem, bo ja w poprzednich tych amunicję trzeba uzupełnić. Nie możesz zabrać więcej amunicji, nie możesz. O, i zbiera swoje zabawki. Tutaj generalnie są bronie, które Hitman... No i teraz Beretta tutaj jest. To nie ta, no i teraz tak, 96 amunicji. A ja myślałem właśnie, co tu się dzieje właśnie. Dobrze, to zrobimy tak. Tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli filmik się podobał, dajemy łapkę w górę oraz subskrypcję. No i dobra, trzymajcie się ciepło do kolejnego odcinka. Na razie.